Czyli witajcie, z tej strony Kubix, dzisiaj będziemy nagrywać Raise a Floppa dwa, e, tym razem sam. Zostawcie lajka, suba i dzwona, nie przeszkodzić odcinków. I bardzo was przepraszam za to, że nie było bardzo długo odcinków, po prostu no nie miałam po prostu czasu, aby ten... Dobra, a więc zaczynamy. Nie grałem, no dobra, trochę grałem w jedynkę, ale jeszcze nie widziałam żadnego, jak ktoś gra w ten... Co to było? Jak to grać w dwójkę? Serio? Dobra. O, kasa. Dobra, i co ja ci mogę kupić tutaj na komputerze? Mam tego gościa. Kalendarz. Muszę zbrać pięćdziesiąt, abyś miał jedzenie. Ile kasy? Albo dobra, kupię tutaj ci jedzenie. Tutaj, a to jest ten gość, dobra. Dobra, idziemy kupić kalendarz. Okej. Co to było? Przepraszam, że tak się nie odzywałam, ale po prostu zajmowałam, zająłem się tutaj robieniem i to było dziwne. Dobra, sprzątamy to. O, dobra, nie. E, czy mogę coś kupić? A jakie są w ogóle rzeczy? Autokliker na flopie. I tutaj jakieś te... O nie. Nie. O. Ale jest noc. Dobra, klikamy. To coś może... A coś tu jest. Zobacz, czy coś tutaj możemy zrobić? To są jakieś domki. Mogę wyjść? Nie mogę. Jest komputerek. Tu jest koteł. Muszę mu dać jedzenie. Muszę uzbierać kasę na jedzenie. I mogę już mu kupić jedzenie. Dobra. Kupiono. I teraz klikamy jego. Napiszcie w komentarzu, czy... Czy, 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 czy lubicie flopa. X D. I co tam jest? Flopa.
Dobra. A więc tak, my cały czas tutaj klikamy. Mm, napiszcie, jakie gry mogę też nagrywać. Dobra. Yy, I zebrałem sobie kasę, dobra. Yy, kupujemy drapak, zaraz będę mógł kupić, dobra. O, czy my... Dobra, kupuję drapak. Dobra. Kupiłem drapak. Co daje drapak? A S M R. Dobra, daj, dawaj mi kasy więcej. Dawaj, dawaj, szybciej, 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 szybciej. O ile kasy ja cię. Dobra. Skupię mu jedzenie. Mu, jej. Flopa to chyba chłopak, co nie? Co nie? Dobra, dawaj. Dawaj mi tu. Jak mam go rozweselić? A tak, chyba tylko mogę. Ej, to jest fajne, przecież to może... A co się stanie, jeśli do maksa to zrobię? Serio, flopa? Ech. Dobra. Już teraz będzie dzień pewnie. A co jeśli, jeśli przekroczę to? A, czyli siedemdziesiąt pięć to jest najwięcej. Dobra, jest kolejny dzień. Tutaj jest zaliczony pierwszy dzień. I on powinien mieć już... Co on robi? Dobra. pięćdziesiąt dolarów renta, dobra. Dobra, dajesz. Eee, dawaj mi rentę. Dzięki. O, mogę zwiększyć ci rentę? Eee, dobra, dajesz. Zwiększam ci rentę. Ej, nie mogę jakoś. Nie, muszę, muszę mu kupić jedzenie. Kupiłem, kupiłem, kupiłem. A już. Flopa. Szybko. Dori, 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 dori. Dori, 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 dori. Dobra, więc flopa zliczył. O nie. Ten dźwięk. Ten dźwięk jest bardzo znany. Nie wiem dlaczego. Dobra, klikamy teraz.
Ile kasy? Kasa, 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 kasa. Jest, ile kasy? Ja cię kasa, kasa, kasa. Ja cię. Dori, dori, dori. Zauważyłem, że tu są jakieś skiny, a ja nie mam żadnego skina. Dobra, kupimy mu albo jej, nie wiem, jedzenie. I później, bo też miał jedzenie, albo miała, nie wiem, już nie wiem. Dobra, kupu-, kupię to. Daję dwa razy więcej kasy. Nice. O, dużo. Kasa, kasa, dawaj kasę. Dobra. Dawaj kasę, dawaj kasę, flopa, flopa, flopa. Ja cię flopa. Podobno też jest bloba, czy blopa. Czy jakoś tak. Ale to się ładnie ułożyło. Dobra, czy mogę coś kupić? Sprawdźmy. Jest za pięćset kolejne. Już wszystko kupiłem? Tak. No więc jeszcze kupię to na przypadek. Dobra, flopa, co ty robisz? Flopa, gdzie... To jest flopa, ja cię. Już się martwiłem, gdzie jest flopa. Dori, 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 dori. Miau, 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 miau. Dobra. Dawaj kasę. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj szybciej, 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 szybciej. Dobra. Dori, dori, dori. Dobra, dawaj kasę szybciej, szybciej. Zaraz uzbieramy pięćset. I kiedy będziemy mogli już wyjść? Nie, jak zawsze. Ja cię flopa. Ech, nawet jeszcze nie dostaję za to, za to kasy. Dobra, a więc tak, kupujemy rzecz za pięćset. E, jaką by tu rzecz? Hmm. Dobra, kupujemy to. Dobra. Co to dało? Coś się zmieniło? O, flopa może sobie tutaj siedzieć. Okej, to jest dziwny dźwięk. Dori, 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 dori. Dobra, ile kasy, kasa, kasa, szybciej, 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 kasa.
Dobra, dobijemy trzysta. Ile flopa śpi? Ja cię. Dobra. Bijemy pięćset i chyba kupię tą, tą roślinkę, tam była jakaś. Dobra, dobra, szybciej, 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 szybciej. Kupujemy. Dobra, i kupujemy teraz e, houseplant. To będzie razy trzy y, flopy. Kasy. Dobra, i już pięćdziesiąt, dobra, już kupuję ci jedzenie. Nie będziesz chciał, tak? O nie, teraz klasyk. Ja cię flopa. Dobra. Dajemy, znaczy klikam w niego. Teraz jedno kliknięcie dostajemy więcej niż powinniśmy chyba, ale to w sumie dobrze. Klikamy. Dobra, musimy zrobić dori, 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 do... O, kolejny dzień zaliczony u flopy. Ciekawe, co się stanie, jeśli zaliczyłem wszystkie dni. O, dobra, gościu, dawaj mi rentę. Chciałem podnieść na początkową rentę. Nie mogę? Aha, chyba podniosłem mu już wcześniej. Dawaj moją rentę. Dobra, dzięki. O, kaska, kaska. Jest kaska. Dobra, to, to jest za... A to jest ten kłębek, dobra. I bierzemy jakąś rzecz za pięćset. Cook. Boom. Cook, cookbook. Co to jest cookbook? Oczyścimy to. Co to jest cookbook? Ja wiem. Ale chcę już wyjść z domu. Dobra. Yy, jeszcze raz go pogłaszczymy. Dobra. Klikamy. Klikamy, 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 klikamy. Bijemy do pięciuset i kupujemy kolejną rzecz. Flopa, flopa, dajesz, dawaj kasę. Jest, dobra, dzięki. Yy, I kupujemy Baby Bowl. Kolejna rzecz, najmniej kosztująca, to chyba za tysiąc. Jakie rzeczy tu już są? Więcej za czterdzieści milionów. czterysta. Hecker. Czyli kolejna za tysiąc. mister Floppa. Floppa. To nie jest flopa, to jest floppa. Nie, flopa to nie masz jedzenia. Znaczy floppa. Nie, flopa, czekaj, nie umieraj. Nie możesz. Flopa, szybciej. Jedz. Jest, zjadłeś. Dawaj kasę, dawaj kasę.
Co to było za... O nie, znowu. Flopa, ja cię nie mogę. Ta flopa jest taka... Ach, nie wierzę. Dobra. Dori, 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 dori. Dori, dori. Zbieramy tysiąc. Ja się, bo to jest razy jeden, czyli na pewno da się razy dwa. Tylko nie wiem, jak to zrobić. Dobra. Yy, zbieramy tutaj. O, idzie teraz tutaj, tutaj, więc teraz będzie ten. Dużo tego będzie. Dori, dori, dori.
Samowe, człowieku, tak?
Klikamy, klikamy.
Będziesz to wynosił, gdzieś i dopiero to posolić.
Dori, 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 dori. Dori, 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 dori.
Już. A ten napieprza jak samochód.
Dawaj, dawaj kasę, dawaj kasę, dawaj kasę. Tysiąc potrzebuję.
Dużo mieć. Dobra, zawsze masz
Zaraz osiemset. Mam osiemset. osiemset pięćdziesiąt. dziewięćset. Tysiąc, dobra. I kupujemy tą rzecz. Ta rzecz to mister Floppa. O, kolejny. Dobra, bierzemy kasę. I yy, tym, że kupiłem floppę, kończymy ten odcinek. Na ra.